Was posłałby swoją córeczkę do Kaczyńskiego, żeby ją wyleczył? Czy ktoś z was posłałby swojego wnuczka, żeby go leczył, nie wiem, arcybiskup Jędraszewski? Czy ktoś chciałby, żeby jego dzieci leczyły zęby u, nie wiem, u ministra Czarnka? Że on się jeszcze może kojarzyć z kleszczami dentystycznymi, ale wiecie, o co mi chodzi. Kaczyńskiego. Kaczyński, Kaczyński, Kaczyńskiego, PiSu, PiS, Kaczyński, PiS, Kaczyński, Kaczyńskiego. Prezes Kaczyński, Kaczyński, PiS, PiS, PiSu. Serdecznie po świętach i przed Nowym Rokiem. To jest dobry moment na podsumowanie przede wszystkim zdarzeń z ostatnich dni. Pisowskie władze, pisowskiej władzy premiera Morawieckiego, że PiS, prezes Kaczyński, rząd Morawieckiego współpracujących z PiS-em. Mam nadzieję, że także w samym PiSie, rządu PiSu, premiera Morawieckiego, projektów rządu pisowskiego, tak naprawdę pisowski. Ja wiem, że premier Morawiecki, wasz projekt pisowskiego, premier Morawiecki i rząd PiSu, prezesa Kaczyńskiego. W tym wywiadzie prezes Kaczyński, właściwie prezes Kaczyński i gdzieś prezesa Kaczyńskiego. Prezesa Kaczyńskiego, by prezes Kaczyński, władza Kaczyńskiego, rządy prezesa Kaczyńskiego. Jest prezes Kaczyński. PiS, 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 że PiS, PiS, Polski i PiSu. Znam PiS, znam Kaczyńskiego. PiS rządzi od 6 lat w rękach Jarosława Kaczyńskiego, a Jarosławem Kaczyńskim. Władzę PiSu, z obozu PiSu, PiSu Jarosława Kaczyńskiego, prezes Kaczyński, prezesa Kaczyńskiego, PiS robi do obozu pisowskiego, Jarosław Kaczyński, Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Kaczyńskiego, to jest Jarosław Kaczyński. Czy pana Morawieckiego, czy pana Kaczyńskiego, wobec rządów PiSu Kaczyńskiego i Morawieckiego, i Morawiecki i Kaczyński, PiSu, Ziobro i Kaczyński i Morawiecki.
Bardzo
Z ludźmi uczą pokory i rozsądku. Kiedy ludzie mówią ci o swoich radościach, nadziejach, chorobach i nieszczęściach, to trzeba mieć serce z kamienia, żeby nie pomóc, żeby nie zareagować. Z takich rozmów wyłoniła się cały katalog spraw, które trzeba rozwiązać. To zwykłe ludzkie sprawy, nie mające barw politycznych. Te zwykłe ludzkie sprawy zawarliśmy w naszym programie. Gdzie jest pan? <laughs>
Panie Przewodniczący, ja zapytam z innej beczki. Jeżeli chce pan przekonać do siebie Polaków do wyborów samorządowych, jakby pan miał podsumować 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej, jakie by pan wymienił 3-4 sukcesy, takie największe Platformy Obywatelskiej?
Jeśli ktoś kradnie, nie zostawiając z jakiej jest partii czy obozu, nazwijmy to złodziejstwem i postawmy przed uczciwym sądem.
Ale to tylko jedna strona medalu. Drugą zaprezentował Sławomir Neumann.
Sądy dzisiaj ci gwarantuję, nie otrzymał żadnych starości żadnych. Przed rokiem drugi będą prowadzić sprawę. Sądy dzisiaj ci gwarantuję, nie otrzymał żadnych starości żadnych. Przed rokiem drugi będą prowadzić sprawę.
Uczciwa kara za to, co się stało. Znaczy musimy was opiłować z pewnych przywilejów, dlatego że jeżeli nie, to znowu podniesiecie głowę, jeżeli się cokolwiek zmieni. Tak uważam.
Polski niepodległej. Chcemy Polski europejskiej. Chcemy Polski demokratycznej. I chcemy Polski uczciwej. Chcemy Polski niepodległej.
Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do polecenia znajomym i obejrzenia pozostałych ponad 200 filmów. I do zobaczenia. Cześć!